Dianka musiała choć na chwilę wrócić do domu, o ile to nieprzychylne jej miejsce mogła w ogóle nazwać domem. A tam już czekało całe konsylium czy konsorcjum, Di nie wiedziała, jak to się mówi, cały słowem ciociniec, cały sąd złożony z prawników i cioty spotkanej w metrze, znanej z imprezy Piri Piri, która oczywiście natychmiast przyszła nakablować, że ten twój to wiesz, to się puszcza, ten młody, no. Pod twą Jurgen w domu nieobecność. No i Dianki kilka tamtych rzeczy na krzyż było już spakowane w reklamówkę z Billy i udało jej się tylko jeszcze ukraść parę kompaktów, na przykład jej ukochany Das Phantom der Oper, pójść do łazienki pod pozorem oddania moczu i schować do spodni szampon do włosów siwych i blond platynowych, golarkę elektryczną zajebała tam, jakieś perfumy i tyle miała. Wszystko to po kieszeniach poupychała i bez wylewności się pożegnała, a pod domem jak wilk w klatce stało i czaiło się i paliło już to zwierzę, Die Tier, śmieciarz z Monachium. Niczym w klatce lew. Zaraz za rogiem Dianka swoje łupy w sportek powyjmowała i znowu zmylili pogoń, udawszy się na dworzec zachodni. Trudno powiedzieć, po jakiemu rozmawiali, bo śmieciarz właściwie nie władał nawet solidnie wysokim niemieckim, tylko gadał jakąś skarlałą odmianą dialektu bawarskiego. A znowu Di z Niemcami i Austriakami zwykła porozumiewać się łamanym angielskim. No w każdym razie świetnie się rozumieli, w odwiecznym języku chemii gadając. Dianka żarła trzeciego już hot doga, a on wciąż pił, opowiadając jej, właściwie nie wiadomo po jakiemu, jaki to cudowny geszeft będzie miała w tym Monachium, że jest tam knajpa dla sztricherów na nomen omen, nomen omen Frauenstrasse, że Di może mieszkać u niego, bo siostra wyjechała, że w Monachium zostawi ją na jakiś czas na dworcu, bo musi coś tam załatwić. Teraz Di jechała pociągiem wtulona w jego gorące krocze, z niesłabnącym wzwodem i wpatrzona we własną, mglistą dość przyszłość.
Bawiąc się elektryczną maszynką do golenia, włączając ją i wyłączając, zapatrzona w dalekie światła za oknami. Mam włosy blond, więc mogę je myć szamponem do siwych i platynowy blond. Takie różne myśli latały jej po łebku. Tego dnia też odkryła wynalazek, który miał uradować ją na całą resztę życia. Miała spierzchnięte usta i yy, śmieciarz powiedział jej, że na to można coś poradzić, kupując taką pomadkę ochronną. Labello się to nazywało. I Dianka odkryła pomadki ochronne. Pierwszy raz w życiu legalnie mogła mieć własną szminkę. Teraz w ciemności otwierała ją, wykręcała i z powrotem zakręcała, albo szła do toalety się podmalować, w cudzysłowie. Czasem nawet rozpinała mu rozporek i wyciągała potwora, wkładała sobie do ust, a on odwracał się w kierunku korytarza i filował, czy nikt nie nadchodzi. Polak. Mein Gott, Teufel! Hilfe, weil ich sterbe. Jak można się tak złachać? Jesteś złachana, Dianka. Nie umiesz zachować umiaru, gdyż jesteś ze wschodu. Jak szalejesz, to szampan się leje. Roleksy wrzucasz do kieliszków jako napiwek. Ale jak już się złachasz, to też na całego. To wszystko były te twoje wschodnie bzdury. Cały, że tak powiem, bagaż przywieziony ze sobą z postkomunistycznego kraju, opanowanego przez Cyganów, gdzie opalizują od benzyny kałuże. To wszystko były twoje kolekcje komunistycznych pocztówek, pudełek po papierosach, puszek Coca-Coli, komiksów i szarych szkolnych dni. Ale było i koniec. A teraz, meine Damen und Herren, omg, gong. Wyciągam do góry rękę, na której powiewa serweta. Orkiestra tuż.
Zrywam serwetę. No i właśnie, właśnie. Któż zje tą oto piękną, czerwoną, cieniutką, wymytą papryczkę piri piri? Aż się świeci. Taka mała, a tyle w niej mocy. Może ty, Milan? Bo widzisz, na zachodzie jest to umiejętność pierwszej potrzeby. Więc jeśli nie umiesz, to zapisz się na kurs jedzenia tych papryczek. Kurs przełykania cytryn, uśmiechając się. Rzeczy, które ci nie smakują i mimo to uśmiechania się do reszty. Jesteś złachana, jesteś spieniona jak koń, jesteś zeszmacona, złaszona. Masz znowu obtarte pięty i żadnych wygodnych butów na zimę. O mein Gott, er hat keine Winterschuhe. A w Monachium scheiße Geschäft. Scheiße Wetter i wszystko teuer, oj teuer. No, N R F w końcu. Naprawdę byś się umyła, uczesała, tylko chłopcom ze wschodu wstyd przynosisz. Myślisz, że złapałaś księcia z bajki? <laughs> A już ci przenikliwa i nauczona wieloletnim doświadczeniem ciotka z recepcji w hotelu Sztokholm powiedziała ne zaplati, ne zaplati. A gdybyś słuchała dalej, ale ty już musiałaś zniknąć w pokoju, to byś usłyszała, jak powiedziała jeszcze: ten koleś to problemy. Trouble. mister Trouble. <laughs> Sorgen. Oh mein Gott, er hat keine Winterschuhe. To, że się ma małego, to jeszcze, Dianka, nie znaczy, że życie musi wyglądać właśnie tak. Spójrz, takie tajki. Co one tam mają między nogami? A proszę. Kabrioletem se jeżdżą, jak wielkie panie. Ja na przykład pagera se kupiłem. No, ale ci nie dam potrzymać, bo masz brudne ręce z żałobą pod paznokciami. Masz na palcach kurzajki, które biorą się od niemycia rąk.
Od wkładania ich do cudzych dup, od bycia bezdomną dłużej niż tydzień. Wystarczy jeden dzień dłużej niż tydzień i już kurzajki wyskakują. Jest to, gdyż wiem, krostka o charakterze wirusowym. Choroba niemytych rąk, porterz, czerwonka. Jest na to maść, ale ty byś nie umiała jej kupić w apotekę. Masz kurzajki, masz zajady w kącikach ust, które biorą się sama już wiesz od czego. Masz opryszczkę. Masz wągry i żadnej kasy na kosmetyczkę. Może masz męty, ja nie wnikam. Kiłę, rzeżączkę, kto wie. Ja w każdym razie nie zaryzykowałbym z tobą. Jesteś zaniedbana, żadna z ciebie konkurencja na Frauenstrasse. Nawet ten śmieciarz cię już nie chce, a pamiętasz, jakiego miał fioła na twoim punkcie na początku, jak tu przyjechaliście gestern? Ale ty byłaś wtedy wychuchaną austriacką kurką domową, żoną prawnika. Z dupy ci pachniało odświeżaczem powietrza. Normalnie podcierałaś się na sucho, a potem jeszcze nawilżonymi chusteczkami o zapachu rumianku. Psikałaś se odświeżaczem w usta, twe włosy lśniły wymyte szamponem do włosów siwych i blond. Patrz, jak szybko, zadając się ze śmieciarzem, w śmieć się obróciłaś, jak narkomanka. Gdyby cię nawet już wpuścili do Tabasco, wszyscy by się od ciebie odsuwali, gdyż nie chciałem ci tego mówić. Śmierdzisz, gdyż dłużej nie mogę milczeć. Żyjemy, Dianka, w społeczeństwie niemieckim, to tu każdy pachnie proszkiem do prania, dezodorantem i mydełkiem fa. Dlaczego nie włączysz se telewizor? Dlaczego nie obejrzysz se reklamy? To, co oni mają w głowach. Zobacz na reklamach. Płyn do prania.
Idą dwie takie kurki domowe, jak ty byłaś, spotykają się na ulicy, obie w sweterkach moherowych, jedna w zielonym, druga w różowym i ta w zielonym się zachwyca. Och, das neue? Pokazuje na ten sweter, a ta mówi, jo, noje, noje, a do nas mruga i robi oko, że tylko wyprane w Perwoll. Widzisz, kraść, Dianka, też trzeba umieć. Wiesz, kradniesz facetowi zegarek, który tylko zdjął na chwileczkę dosłownie z ręki na czas seksu, no a potem zaraz będzie nakładał. No czy ty jesteś normalna? Albo masz klienta, który ci dużo płaci, a ukradniesz mu piankę jakąś do golenia z łazienki i normalnie stracisz klienta. Wiesz, też uwielbiam kraść, lubię ten sport, no ale no też trzeba umieć, no wszystko jest sztuką. Jak kraść? Rzeczy, które on wyciąga bardzo rzadko, żeby nie, sko- nie skojarzył ich z twoimi odwiedzinami, no. Nic, co leży na wierzchu, się nie kradnie. I nie spiesz się do wyjścia, jak się, jakby się paliło, jak już zapierdolisz ten przedmiot, no. Kiedy już masz go za pazuchą, zostań. To też jest człowiek. No. Szanuj tych facetów, no. Bądź dla nich dobra. Oni od rana siedzieli w banku, przy komputerze. Oni już ściągnęli na twoje szczęście szkła kontaktowe. Chcą, aby ktoś ich zrozumiał. A ty jak idziesz z takim, to wzdychasz i robisz miny, jakbyś szła po prostu na jakieś ścięcie. Jak za komuny, obrażona sklepowa żena za ladą. No. Dlatego masz tu, ale to jest pożyczka. Poczekaj, gdzie z tą łapą? Spokojnie. Wysłuchaj mnie. Masz dwa tysiące szylingów, proszę. Ostatni raz. Jesteś bezdomna, a bezdomna kurwa nic nie zarobi. Więc idź najsampierw na Bahnhof, weź prysznic w centrum toalet. Zainwestuj w mydło. Inaczej czarno to widzę. Dianka. I nie wydaj od razu wszystkiego na bzdury, na kinder zabawki, kinder niespodzianki. Masz tu chusteczki i wytrzyj se nosa, boś się cała ujebała smarkami. Aż przykro patrzeć. Dobrze sobie schowaj te pieniądze. I zjedz coś ciepłego, konkretnego, a nie puchar lodowy z bitą śmietaną. Polewą, posypką, ciastkami, rurkami, bakaliami i kokosowymi wiórkami.
Gorączka złota. Bo ty wszystko wydajesz na luksusy. Potem nie masz. Pamiętasz, jak jeszcze w Wiedniu wybuchła gorączka złota wśród sztricherów? Nagle wszyscy zaczęli się obwieszać złotem. A już najwięcej to na sobie wieszali ci murzyni. Taka moda. Nic tylko złoto i złoto. No bo wiesz, wydasz na ciuch, to już potem tej kasy nie odzyskasz, a sztricher wie, że w każdej chwili może znaleźć się na dnie. Jak nie przymierzając ty. Diana Spencer, Prince of Wales. Od siedmiu boleści. Obecny adres zamieszkania: Banchowek, koło kibli. No i ta gorączka złota to tak, każdy dawał dupy ile wlezie. Każdy obciągał pod mostem, już wszystko jedno, patrząc na szary, modry Dunaj, choćby jeszcze te tysiąc szylingów. Słoiki zbierali i już lecieli po prostu po kolejną bransoletę do Kaufhalle. Obwieszali się jak cyganie. Im która szmata starsza stażem, tym bardziej poobwieszana po prostu. Jak... O Boże, na każdym palcu sygnet. Prawdziwa żałoba, gdy już wszystkie zajęte palce i nie można dalej kupować, najwyżej większą wersję na wymianę. Na szczęście te mniejsze wersje łatwo dawało się opylić na złom złota. Skromniejsze się opylało, dopłacało się i jeszcze bardziej wyjebany sygnecior yy, się kupowało. Tu nawet w podziemiach na Karlsplacu można było wymienić czy sprzedać. Za to naszyjników to już można było na siebie nawieszać po prostu skolka ugodno. Po pięć złotych łańcoli. Mówię ci, kolczyki w uszach, kiedy już po prostu nie dawało się yy, więcej udźwignąć na sobie tego złota, no to przecież się pali, no. No przecież się pali, no to przecież wyciągasz Dunhile, no i co? I złotą sztabkę, zapalniczkę Dupont, no. A jak masz złotą zapalniczkę, to dlaczego byś nie miała mieć złote pióro? Mont Blanc, brelok Chopard na przykład i ten, i portfel od Louis Vuitton, dlaczego nie? Trzeba mieć, w końcu obciąg ciężka robota, to chyba ci się należy. Nie po to uciekałaś z domu w tyli świat, wielki świat, prawda, żeby nie mieć, tylko żeby mieć.
Więc chłopcy zaczęli się obstawiać tą, tym złotem, jakby się barykadowali przed widmem nędzy i upadku, aż w końcu tą najbardziej obwieszoną murzyńską ciotę, co ją nazywali Maputu, <laughs> to zabili w ciemnym podwórku, gdy wracała do domu. Tylko że wiesz, ona to już po prostu nosiła, ona się po prostu aż uginała pod tym lombardem. Wstrętna była, no ale co, żal. Miała już nie tylko złotą zapalniczkę, lecz i złotą papierośnicę i kto wie, czy przez złote kondomy nie dawała. Jak myślisz, Di, czy murzyni mają czarną tylko tą skórę, czy też to mięso tam w środku? Mario Ludwig. No ale za tą całą prosperitą i złotem to się krył stary Mario Ludwig. Maria Ludwika, nasza kochana. I tu się dopiero zaczyna cała historia. Pamiętasz, Dianka, jak Mario umarł w podejrzanych okolicznościach, zostawiwszy cały majątek konserwatorium miasta Wiednia? Chociaż to myśmy go konserwowali. To wtedy wszystkie kurwy nagle już nie były takie cwane, tylko z kwaśnymi minami stały w kolejkach do skupu złota na złom. O Jezus, po najgorszych cenach, jak za miedź. Jezu, aż cena złota w Austrii spadła, aż po prostu nastąpiło tąpnięcie na rynku. Została mi po nim po prostu jedna złota zapalniczka Dupont. I to chyba nawet jeszcze zepsuta. Albo gazu nie ma? Nawet nie wiem. Jak trzeba, to może dam do wypełnienia. No, tyle zostało z całej fortuny carów rosyjskich. Ale przecież nie wyrzucę, nie? Dam do naprawy albo do napełnienia. Może kamień jej wymienię, ja się nie znam na niej. A zawsze elegancko. Nawet zepsutą włożyć, czy wyłożyć tak na bar. Obok papierosków. Niech widzą, że sroce spod ogona nie wypadłaś, nie? Mario Ludwik. Mario Ludwik to był mój pierwszy klient, kiedy tu przyjechałem. Jest prawo pierwszej wygranej na loterii w kasynie, że zawsze za pierwszym razem to na zachętę od losu się wygrywa, a potem to już raczej jednak przegrywa. Yy, I jest prawo pierwszego klienta, że pierwszy najlepszy. A dalej to już jak Bóg da.
To prawda. Jak myśmy kiedyś z kolegami skoczyli y, pograć do Monte Carlo, y, tak, tak, bo za czasów Mario Ludwika to było jednak życie zupełnie inne, to od razu wygraliśmy, a inni tylko kiwali głowami, że to od losu na zachętę, zanim na dobre nas zniszczy. No i oczywiście co? Nasze złoto zostało w rozlicznych tamtejszych czynnych całą dobę lombardach, a my musieliśmy wracać autostopem. No więc wchodzę ci ja do Alfiku, do Alfonsa naszego, taki wystraszony jeszcze tego, jak to pierwszy raz. Idę do baru. Norma unosi oczy ku niebu jak Chrystus, że znowu jakiś nowy i czy już jej się opłacił, żeby mu pozwoliła tu pracować, bo jest prawo pierwszego klienta, yy, że pierwszy to najlepszy, ale też w Alfiku przede wszystkim jest prawo pierwszej nocy. No, pierwsza noc z Normą, niestety, obleśną ciotą barmanką. Kobieta z wąsem, o mocno dziobatej cerze. Inaczej weg von raus Zurich, Zurich nach Eastern Europe. Więc zamawiam ci ja tam piwo po zadrożonej nieprzytomnie zabójczo cenie, do której Norma dopisuje swoją datę urodzenia. Ze znudzeniem plaska podstawką z twarzą Mozarta, unosi oczy ku niebu, zezując jak Jezus. Inni chłopcy obok mnie szturchają się i wymieniają porozumiewawcze spojrzenia. Czesi i czeska mafia się śmieją. Ta nowa nie wie, że musi się najpierw opłacić Normie. <laughs> Ha, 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 ha. Norma, ty zobacz, jaka fajna nowa dupa. A czy ona by się już opłaciła? O, chyba nie. Co, czy chujowe już płaciła? Świeżyzna prosto aus Polen. Cicho, cicho mówię, bo tu polski już słyszałem w tej knajpie, żeby inni Polacy nie zauważyli. Zaczęli mnie się ze mną spoufalać, ja nie chcę. No. Klepać po plecach. Ogólnie jak klient umiał mówić powoli, powoli, langsam, langsam, aber sicher, to znaczyło, że już Polaków przerabiał, bo to byli najczęściej heterycy i wcale im się do tego seksu tak znowu nie spieszyło. Poza tym oczywiście mu, też ci klienci umieli mówić kurwa, jebać i Lech Walesa. No. Langsam, langsam, aber sicher.